Policja mi robi zdjęcia na komendzie, ktoś pierdoli.
Witajcie na żółtej stronie mocy. Dzisiaj opowiem wam historię, w której poszłem sobie do Biedronki. I w tej Biedronce były takie poduszki. One były na promocji tam dwadzieścia cztery złote, coś tam, coś tam. No, no to patrzę na te poduszki i było tam napisane J D. Ja się tak zdziwiłem, jak Biedronka może sprzedawać takie produkty. Ja załamany idę do kierowniczki, mówię, że tam poduszka na J D ma, te poduszki są J D ogólnie, a kierowniczka do mnie, no co? No J D. No, no to i mnie wyprosili ze sklepu za nagrywanie. No, no to tyle z tej historii. Ewę zgarnęła policja, wybaczcie, że to ja jestem, ale wiecie. Ewa się poświęciła za te poduszki od tej i kazała mi udokumentować to w postaci filmiku na żółtą stronę. No, no to tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zawalcie dzwona. A jak wam się filmik nie podobał, to udostępnijcie. No, na.